Spotkanie. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Sześć kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Wieża. Wynik, odpowiedź, rada. Pięć buław. Dołożę kartę. Król mieczy. Dołożę kartę. Dziewięć kielichów. Dołożę kartę. Umiarkowanie. Na spodzie talii jest karta giermek kielichów. I to może być tło czytania. To jest spotkanie, spotkania, przeprosiny. Sedno, szóstka kielichów. Iluzja, tęsknota, dzieciństwo, cierpliwość i ucieczka w przeszłość. To jest tęsknota za miłością sprzed lat, z lat dzieciństwa. To są emocje. Postawa pełna szacunku. Ludzie nie mają roszczeń i również nie mają wobec siebie żadnych oczekiwań. To też jest idealizacja miłości. Stajemy się sentymentalni. To też jest takie oderwanie się od rzeczywistości. Spotkaliśmy na swojej drodze bratnią duszę, ale ona nam tego nie potwierdziła, widząc wieżę, że również dla niej jesteśmy bratnią duszą. To też jest piękne dzieciństwo, przyjaźń, powrót do korzeni. Ale tutaj nie ma partnerstwa. Są tylko miłe wspomnienia. Co wychodzi naprzeciw? Wieża. To są drastyczne zmiany. Duża zmiana. Jedna z większych zmian w, ży- w życiu człowieka. Runął system wartości. Runęły nasze przekonania, zasady. Duży upadek. Wcześniej coś zbudowaliśmy na grząskim gruncie. Zbudowaliśmy dom czy związek na wodzie. Nasze działania mogły być nieodpowiedzialne. Były bez przemyślenia. Mogliśmy wpaść w depresję, bo zostaliśmy odrzuceni. Zatrzymaliśmy się w przeszłości. Pielęgnujemy tą przeszłość. Nie chcemy zobaczyć przyszłości. Trzeba leczyć depresję. Bolesne słowa, które zostały powiedziane przez stronę przeciwną, nie dają nam spokoju. Czujemy ból.
Wynik, odpowiedź, rada, piątka buław, król mieczy, dziewięć kielichów i umiarkowanie. Pamiętaj, że nigdy nie jest za późno, żeby zacząć żyć dla siebie. Nie jest za późno, aby poukładać swoje sprawy, poukładać wszystko na nowo. Ale tym razem na Twoich zasadach, na Twoich warunkach. Związek będzie udany, jeżeli przyciągniemy do siebie podobieństwa, czyli jesteśmy do siebie podobni, jesteśmy w podobnym wieku, mamy podobny status finansowy, podobny stosunek do religii, podobny stosunek do rodziny. Im więcej jest podobieństw, to jest większa szansa, że związek będzie prawidłowo funkcjonował. Rachunek w kawiarni, w restauracji, na randce powinien zapłacić mężczyzna. Nie jestem staroświecka, zacofana. Mężczyzna powinien zapłacić rachunek z szacunku do kobiety, którą zaprosił na spotkanie, na randkę. Jeżeli mężczyzna zapłaci za ciebie za obiad, za kolację, to obdarza cię szacunkiem. Jeżeli nie płaci albo zapłaci połowę, to jest to dla ciebie czerwona flaga, że zamiast łączyć, scalać związek, to w przyszłości będzie dzielić ten związek. Często mężczyzna chce pójść na randkę z ładną kobietą, ponieważ chce pochwalić się przed innymi. Chce, aby jemu zazdrościli, że ona właśnie jego wybrała, czyli po męsku i pusto. Czyli on jej nie zakwalifikował do budowy związku. Ale dla niego będzie ważne, co ludzie powiedzą, z kim był na spotkaniu. Tutaj też jest taka próżność. Dziewczyna karmi próżność niedojrzałego mężczyzny i robi jemu luz w krzyżu i nic więcej. Tutaj też jest szukanie mężczyzn na siłę, bo nie chcemy być same. I to jest twój kardynalny błąd. Luzowanie jemu w krzyżu nic nie pomoże. Trzeba uzdrowić swoją duszę. Trzeba pogodzić się sama z sobą. Nie zgadzać się na jego wszystkie warunki, na każdą jego propozycję. Jeżeli zaproponuje ci spotkanie, na przykład we w piątek, to powiedz jemu, że ewentualnie możesz pójść z nim na spotkanie w sobotę. I jeszcze się musisz zastanowić.
Trzeba znać swoją wartość. Na nim świat się nie kończy. Dziękuję, to wszystko na dziś. Pozdrawiam, Klara Tarot. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.